W centrum Sztokholmu jest jedna specjalna atrakcja, gdzie wbrew pozorom panuje gorąca atmosfera. To jedyne takie w całej Szwecji miejsce, gdzie kolejka chętnych do zmarznięcia staje się codziennie dłuższa. Tym miejscem jest bardzo popularny bar lodowy Absolut z temperaturą utrzymywaną na stałym poziomie minus pięciu stopni. Dlatego każdy przed wejściem otrzymuje ciepłą futrzaną pelerynę z kapturem i grubymi rękawicami. Tutaj rzeczywiście wszystko jest wykonane z lodu, włącznie z barem, stolikami i szklankami. W barze nie ma kelnerów, za to jest barmanka równie ciepło ubrana jak reszta towarzystwa.
Uh, well, it started with after they building the ice hotel
Pomysł otwarcia baru lodowego zrodził się dziewięć lat temu, po wybudowaniu pierwszego hotelu lodowego za kołem polarnym. Kiedy pojawiła się koncepcja stworzenia baru lodowego w mieście, wybór padł na naszą stolicę. Lokalizacji użyczył nam hotel Nordic. Ciekawiło nas, co też ludzie powiedzą na takie zimne novum. Dziś jesteśmy popularni nie tylko w Sztokholmie i nadal się rozwijamy.
Ach, da drüben ist so eine, ähm, so eine Karte.